B M W jest na tyle pięknym pojazdem, że jeżeli coś się zepsuje, to się zepsuje coś za około kwoty stu do dwustu złotych i to będzie ci denerwować i ci dokuczać. No a w Audi jest przeważnie tak, że jak się coś spieprzy, to trzeba zainwestować następne czterdzieści tysięcy złotych. To to B M W nie dość, że ledwo przyjechało i się rozładowało, gdzie widzimy, że ładnie jest pod, na podtrzymaniu prądu. Dodatkowo, o, no nie było zamierzone, to jest B M W właśnie. Piękny operator za pomocą kamery otworzył sobie szybkę w tym oto B M W. No i się okazało, że jak się otworzy szybka, to się nie zamknie. E, oczywiście na takim jednym...
Przerwa na TikToka.
<laughs> Mała przerwa na TikToka. Oczywiście na jednym z naszych profili, w którym nazwę macie tutaj, mogliście widzieć, że zapytaliśmy się naszych widzów, w jaki sposób możemy to naprawić. Oczywiście większość odpowiedzi była taka, żebyśmy to wpierdolili do ryżu, opcjonalnie okleili taśmą, więc nie mieliśmy innego wyjścia, bo nikt z naszych ambitnych widzów nam nie pomógł. Młotek też nam nie pomógł, więc po prostu tą szybę zakleiliśmy.